My musieliśmy zrobić zemstę na sroku, wiesz?
Jak ktoś się powoła na zimnych drani, macie ich nie tuc, a jak się dowiemy, że ich tuczecie, to skończycie tak samo.
To nikt się nie powołał, nikt się nie powołał w tym problem.
Leży pies. Zimne dranie Arizona, złomowisko 1520, przejmowanie Arizona. No fajnie, nie? Żeby widzieć? No. To bardzo miłe z twojej strony. Zawsze wiedziałem, że mogę mieć w tobie oparcie i kogoś. O, skończyła się flara. Jedziemy.
Właśnie, bo oni nie wyjmowali, to będzie stakowane.
O właśnie! Zobacz tego.
Aha, bo oni spali, to jest.
Nie ma nic?
Wybierzcie tych.
Czyli przyjęli ten i poszli spać, tak?
No.
Syny. To my musimy być. Niech to się robi wtedy. Nie mam się do kogo odezwać. Dobra, po tym. Po burzy tego medyka, tego doktorka całego ze szpitala. Karakara on chyba. Siema, proszę się poddać.
Wysiądźmy, wysiądźmy.
Za tym, za drewnem.
Wysiądź.
Za drewnem. Kurwa, reload.
Leży.
Nie, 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 nie. Leży.
Ładnie.
Tyle co już? Wszystko?
Chyba tak. Po prostu chciałem porozmawiać z liderem, no.
No to dawaj, rozmawiamy.
Jesteś liderem? Jak się nazywasz? Miło cię poznać. Denis jestem.
Cześć, ciebie też. Cześć, jestem Cedric.
Cedric? Ładne imię.
Pięknie, pięknie dziś wyglądasz.
Tak? Podobam ci się?
Tak, no.
Super. Fatek?
Co tam?
Kojarzysz Cedrika?
Nie.
To jest hefe niby. Jak ktoś się powoła na zimnych drani, macie ich nie tuc, a jak się dowiemy, że ich tuczecie, to skończycie tak samo.
nikt się nie Powołał, nikt się nie powołał w tym problem.
Leży.
Jeszcze jeden dach, jeszcze jeden dach.
Dwóch mam.
Potrafię.
Leży.
Leży.
Jeszcze jeden.
Marnowanie ammo na daleko.
Nice.
Dobra, git.
Brawo, brawo, mamy cały dach.
Tylko ci na drewnie.
Tory. Pomocy, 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 tory.
Oni są na daleko, oni są na daleko.
Ej, wiecie co?
No.
Się klama na bitce po prostu. Kolejna.
Nice. Psio?
Wszyscy, no.
Ja pierdolę.
To dwóch ich chyba było.
Uważajcie krzaki.
O, ale leży dwóch, leży dwóch.
A, dwóch leży, nie wiem, ja przepadłem.
Tyle kurwa?
Co to tyle?
Podbiegamy czy nie?
Prawo, no.
Lecimy prawo czy Prawo.
Prawą, prawą, prawą.
Od nas ktoś na górce?
Tam trzech jest od prawej. Za kontenerem. Za kontenerem jest typek. Niebieskim.
Bo to nie ma inaczej.
Ogólnie tak nie mamy szans, bo już leży Fatkiem.
Dwóch jest za kontenerem, dwóch jest za kontenerem.
Jeszcze jeden.
Nice. Dojazd, ja już idę do was prawą.
Drugi.
Prawo. Tam jeszcze do lewej było dwóch. Co mamy?
Kim do lewej?
Na górce biega.
Adi leży. Jest blisko, za kontenerem tym.
Leży, leży, leży.
Nice.
Nice. I dwóch górka zostało.
Jeden.
Ta. Płot! Jest plecy nasze. Tu jest do lewej Zunar, do lewej. Przebieg chyba za... Na piasku jest. Co on, po czapie jest, kurwa? Leży pies.
Ładnie. Kurka, kurka, Denis. Druga. Leży.
Nice. Bomba. Opierdalaj z klamek.
Ja pierdolę.
Czekaj, może... Teraz... Kurwa.
Jedną, ile macie?
Kurwa jebano. Ja mam jedną też. Tak.
Reszta?
Ja mam trzy.
Nam to wzięły, no. Szmat... Bo oni powinno być tak, że jak instant dostanie 6 to jest po strefie. Tyle.
Gdzie wy najebaliście tego jednego typa, Kabi?
Kurwa mać, no przecież nie zdążyliśmy. Cześć, że my jechaliśmy z innej strefy specjalnie do was, bo my się na tartak jak wy zaczęliście przejmować tam?
Ja wiem, to było taktycznie zrobione, przecież my widzieliśmy, że tartak jest przejmowany.
Wy
No słuchaj, trzeba sobie jakoś radzić, nie?
Tu gdzieś powinien leżeć chyba.
Czy nie?
Się dostał i chuj.
Tak, tak.
Dobra, dawać szpital. Ty, kurwa, za to ci się odwozimy już, mato. Za to to dowody.
Ale słuchaj, to jest taktyka, k***a, no.
Sryka. Pauza, zrzucamy ich wszystkich. Szpital. I jedźmy na bazę podliczyć wszystkiego, co na dzisiaj mamy.
Macie tu jeszcze dwie
Ja ale nie.
To mamy dwie pełne a nie, pełne.
no, Prawie. Że druga, jedna jest pełna full, nie? Full, full. Więc dobrze. Jeszcze na sobie mamy, nie? Wszystkie strefy nam poprzejmowali?
My musieliśmy zrobić zemstę na Sroku, wiesz?
No.
Tak?
Bo pod apsami mówił, on pod apsami do nas jebał z tekstem tak.
No.
Wy nie macie co wyjeżdżać, możecie mi od razu 6 klamek spakować, bo was...
Co ty i go w pizdę zrobiliście?
No i czekaliśmy aż przejmą strefę.
Siema.
Dobra. A ile masz?
Jak wyjeżdżali ze strefy, to ich zrobiliśmy.
No.
Chcesz jeszcze
No i bardzo dobrze. Doszły mnie słuchy, że ty mnie... Wiesz, co mi się śniło? Że mnie prosiłeś o klamkę, no to masz.
No. No i
Gracias, ja pierdolę.
No.
Michaela Scotta wypuścili, kurwa, po 6 dniach z klatki.
No, Michael Scott jest na mieście, wczoraj mi
Słyszałem.
Nie dzisiaj, nie dzisiaj, nie dzisiaj.
Dzisiaj tego nie róbmy, bo wydaje mi się, że...
No ta.
Że Że nie ma negocjatora.
mamy gościa.
Bo tam, Wydaje mi się, że tam nikt inny nie jest w stanie się odezwać,
Nie dzisiaj, nie dzisiaj.
I słuchaj, Denis.
nie? Tak szczerze. Chodźcie, bo jedziemy na flary.
Wierzę.
Gdzie oni są?
Nie dałem im zebrać, nie dałem im zebrać. W środku, w środku.
Strzelają. Kurwa, zblokowałem się jakaś auta jebana.
Pobiegam. No, dostał. Cześć tam, Lidla.
Leży dwóch.
Dwóch leży od lewej. No, tym jest, na torach. Na kontenerze.
Prawo, chodźmy prawo.
Dwóch leży, dwóch leży, dwóch leży.
Kontener. No i chuj. I tyle.
Plecy. O.
Pa, pa, pa. O, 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 o. I w pizdę.
No, no.
Wy od sroka jesteście?
Nie, nie.
Nie od sroka.
A! Ja p***ole, dobra. To co narperem za cheating.
To najpierw sobie zbierzemy naszych.
Weźcie mnie, proszę. Proszę.
Ile ty masz kopyt z nich?
Proszę.
Trzy? Ja już
Weźcie mnie, proszę. Proszę was, weźcie mnie.
Zaraz was weźmiemy.
Proszę. Dostaniemy teraz, to będę płakał ogólnie.
No tutaj możliwe, bo to się chujowo broni.
Z góry chyba mogą napierdalać.
Żeby w razie co, jakby była afera, to byście byli na konwój?
Na konwój? No pewnie, że tak, no.
Dobra, bo my obecnie czekamy, aż policja w nas wejdzie, a ja mam na sobie.
No dobra, no my jesteśmy całą bandą mocną.
No jak coś, to w cel będę dzwonił, jak będzie lipa, bo to tak, żeby odbić.
Dobra. Dobra.
Ej.
Pa. Farma w trakcie przejmowana farmę ktoś, więc może oni na farmę jadą, bo to jest Landryn.
No właśnie.
Więc oni pewnie na farmę
Drugą stronę.
Oświrownia też jest przez Landryn, więc oni tu pewnie nie przyjadą.
Farmę.
Chyba, że na dwie szóstki no.
Nie, wątpię.
Halo.
Ty, wy przejmujecie teraz farmę?
No. No, właśnie w pizdu dodaliśmy Landrynę i nasza jest.
Ty, a chyba przed chwilą jakby druga szóstka Landryn jechała. Ten, Jelon mówi, że druga szóstka jechała po prostu w białych kwitach. Myślałem, że jadą właśnie do was.
Nie, oni na glebę, bo my ich zwozimy na Blacka po prostu.
A, Landryny na glebie jak coś.
Przez telefon gadam.
Landryny te.
A wy na żwirowni jesteście, bo widzę, że tam, że byliście tam.
Ta, my żwir, no.
Ale już chuj, nie zdążyłem, bo 3 minuty to będziecie mieli za free.
No, oby. Musimy odebrać swoje strefy, które mieliśmy 5 wczoraj wieczorem, no ale niestety już nie mamy żadnej.
A to jest stroka, tak?
Co? To jest od Landryn.
To jest stroka, to
Nie, z żwiry jest Landryn.
A, no to może się jeszcze zdążycie złapać z nimi.
Nie, możecie ich nie stawiać po prostu, albo ich gdzieś zakopać.
Nie.
Super.
My odwozimy tak jak was.
Żartuję. No dobra, pa.
No, dobra, elo.
Może pojedziemy ten tartak przejąć, kurwa.
Co?
Tartak, bo to ma GCV-ki, to jak tam te leżą, kurwa,
to tych sroków najebiemy teraz.
No nie wiem, chcecie ten tartak iść?
No, żeby coś się działo chociaż.
Tak,
Po co, ten proch jest ważniejszy, ale proch jest ważniejszy.
Też GCV-ki?
Tartak jest ważniejszy, czy żwir jest ważniejszy?
Proch, żwir.
No właśnie.
Ten proch, człowieku.
Ten proch.
Ale wy się boicie, czy co? Landry.
No w chuj, no w
No właśnie, chyba wydegani, chyba wydegani, chyba wydegani.
To właśnie. No kurwa biegną.
Gdzie?
Gdzie, kurwa, szmaciarzu?
Kłamie.
Przysięgam wam, że za budynkiem są.
Jak za budynkiem?
Przysięgasz, tak? Przysięgasz. Jak go tam kurwa nie będzie, to ci wypierdalam.
Jak go tam nie będzie, to giniesz, dobra?
Na Boga.
Sprawdźcie lewą, sprawdźcie lewą, sprawdźcie lewą, sprawdźcie lewą, czy nikt nie podbiega.
Na Boga.
Nie, pierdolę.
Chodźmy prawo, chodźmy prawo, chodźmy prawo, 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 prawo.
Chodźcie prawo, prawo, chodźcie prawo, chodźcie prawo.
Szybko. Dawaj, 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 masa, masa, jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Dawaj, dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Dawaj, Dixon, dawaj.
Ktoś go wyjebał.
Cały czas prawo.
Baja.
Są tam, gdzie my byliśmy, są tam, gdzie my byliśmy. Ja bym cały czas na prawo leciał.
Za autem. Chodźcie prawo, chodźcie prawo, chodźcie prawo, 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 ej! Kurwa, no chodźcie tu. Nice, leży. Cofnij, nie strzelaj się tam, nie strzelaj się tam!
Pod środkiem.
Po czapie, po czapie, po czapie. On na liście jest, nie
Lewo, lewo.
Nice. Dostaję plecy, Jelon.
Ej, za tym, za kontenerem, za niebieskim kontenerem.
Tak. Chodź, Jelon. Nice, Jelon.
Jeszcze chodźcie do środka.
Chodź, Jelon do środka, Jelon do środka, Jelon do środka, chodź, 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 chodź.
Idę, obiegam, obiegam.
Chodźcie prawo, chodźcie prawo.
Chodź, chodźmy nad ze mną razem.
On będzie na środek. Na środku jak coś tam jest.
Skąd?
On wali. Tam gdzieś.
Dach. Nice. Jeszcze. Skąd? Skąd on?
Do zielonego kontenera. On pod...
Kurwa, prawo, że nie... Gdzieś się gej. Dobra.
Kurwa, mi się skończyło.
Leży czwarty.
Nice!
Ten z dachu to nawet strzałem kurwa nie trafił.
I teraz każdy mnie słucha, każdy do sklepu i sobie wypłaca 1500 dolców.
Jeden na wymianę na zabudowany parking. Kręćcie się w okolicy, a jak będziecie gotowi do wiecie czego, no to dawajcie mi cynk wtedy.
No my już jesteście chłopaki wszyscy podpinani i tak dalej?
No, tak, ale na szpitalu jesteśmy.
Dobra. Ty chcesz was zrobić jakąś zasadzkę albo coś w tym stylu?
Możemy tak zrobić. Jeżeli wiecie gdzie, jeżeli macie coś już obcykanego.
Znasz ten, wiesz, masz te uliczki za sklepem na Grochowie, nie? Co wjeżdżasz na ciasne. Wjeżdżasz po prostu tyłem, zjeżdżasz do lewej do lokalnego mechanika, my po prostu stoimy w uliczce na ich
Do lokalnego mechanika, dobra.
No zaraz ci dam znać, bo będziemy się zatankować. Jest taki skręt, takie odbicie do prawej strony, taki pojedynczy tunel.
W kierunku kasyna.
Tak, tak, jedziesz cały czas tymi kanałami, nie wiem ile. Nie wiem ile, no jedziesz i potem po prostu odbijasz do prawej do takiej pętelki, ja ci wyślę GPS-a.
Tak, wiem o co chodzi.
My już w kanałach czekamy, Denis.
Daj trochę dalej może.
Ty jesteś tylko z Martinem, nie?
I z Pierem, bo jednak go zabrali, ale oni będą siedzieć w aucie, oni się nie ruszają do...
Kurwa, no to nie, no to musimy odpalić jeszcze jednego, no.
Serio? Bo Karbo powiedział, że nie powinno być z tym problemu.
No. No kurwa, nie wiem.
To jest na niego jak coś, no. Bierze za to odpowiedzialność w takim razie.
Dzwonię do Karbo, pewnie się jeszcze wezmę sobie 30 sekund na siebie.
Nie no,
się trzyma, tam też się trzyma, drugą stronę.
No nie wiem, kurwa, no bo wiecie, co z tego będzie, no.
Ja idę do przodu, dobra? Do przodu idę, dobra?
Pamiętajcie, jak możecie, to przyhamujcie, żeby ich jak najwięcej w samochodach, nie?
Jedzie sztywno za nami.
Git. Zwolnijcie.
Jedziemy, powoli jedziemy.
Łapy, łapy.
Dobra, jesteśmy.
Chodźcie, chodźcie tu do prawej, no. Trzymaj. Klamka, ammo, klamka, ammo i radio macie.
Tak, z tyłu, żeby
I ile? Plecy patrzy.
No. Gracias. 44, gracias.
Wysiadkę już zrobili, no. Plecy patrzy.
Git. Pamiętajcie, że tu dwóch plecy musi patrzeć. Ta, tu dwóch musi patrzeć.
Mask jest to?
O. Stoisz?
Ile on stał tam ludzki?
Dwóch pomocy tu.
Dwie albo trzy osoby. Nie. Idę pomóc dla Na luzie, na luzie.
Dobra.
Ja mam dwie baby.
Mam tu dwóch pomocy. No właśnie się nie stoi na daleko, właśnie stoi się na rampie, kurwa.
Ja tu jesteś daleko. Do was Tiger pobiegł jak coś.
Ta, dawaj.
Jeden biega jeszcze Ja tu jestem jak coś są.
U mnie trzy osoby są. Tam jesteś?
Pomocy.
Jestem jakby centralnie za
Trzech tu mam, ja cofam, cofnij, cofnij, bo to trzech biegnie, cofnij, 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 cofnij. Szybko.
Będziecie zbiegać, to ja będę widział ich w razie czego.
Plec.
Pizda.
Ja leżę chyba. No mówię, tam się nie stoi, kurwa, no. Tam się kurwa nie stoi tak daleko, stoi się tu na right piku, kurwa, no. O Jezu, o Jezu, o Jezu, co tu robić, kurwa? Sorry, to ja ci powiem, że po tych 3 dniach, gdzie byłem gdzieś indziej, Trochę w innych miejscach, znaczy no po prostu w mieście, tylko po prostu na Sandy na Paleto.
no.
Czegoś takiego nie widziałem, oni tacy napakowani chodzą w tych kamzach. Brandon, Brandon, Brandon.
Dobra, no to słyszałeś z zarzutu też, nie? Tutaj obok, czy nie?
Ta, no? Ile tam wchodzi?
195 miesięcy, 33 Koła, 195 miesięcy, 33 tysiące, 4 tysiące, 33 koła, 475.
Ile? Kurwa, aż tyle?
No usiłowanie zabójstwa, porwanie funkcjonariusza, posiadanie broni palnej, ucieczka przed policją.
Ja nie wiedziałem, że to jest wymiana.
Bo tutaj była to wymiana, nie?
Dobra. Wyścigowcy się będą spłacać, kurwa.